Warren Buffett, uznawany przez wielu za najlepszego inwestora w historii, po raz pierwszy zainwestował w akcje Apple w 2016 roku i od dawna wypowiadał się na temat Apple pozytywnie, ale teraz coś jakby się zmieniło, a w pierwszym kwartale Buffett, jak się okazało, mocno ograniczył swoją inwestycję w Apple.
Have you or your investment managers' views of the economics of Apple's business or its attractiveness as an investment changed since Berkshire first invested in 2016?
Od czasu jak sztuczna inteligencja coraz bardziej podbija serca inwestorów, a kursy Nvidia czy Meta rosną do nieba, coraz częściej pojawiają się głosy o rosnących przed Apple wyzwaniach. Firma, która słynęła z innowacji, dziś zachowuje się, jakby trochę zapomniała o swoich korzeniach. I może Buffett też to zauważył. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk i witam Cię na kanale, który jest częścią portalu dnarynkow.pl, gdzie znajdziesz o wiele więcej codziennych informacji o inwestowaniu, gospodarce i finansach. A partnerem tego materiału jest Freedom24, część międzynarodowej grupy Freedom Holding, która jest notowana na giełdzie Nasdaq. To właśnie na przykładzie instrumentów dostępnych u tego brokera prowadzę dla Was publiczny portfel Freedom24, w którym pokazuję, jak w prosty i efektywny sposób można inwestować właśnie w zagraniczne spółki. Jego aktualną stopę zwrotu i pozycje, które w nim są, znajdziesz zawsze na portalu MyFund, a link do tego wszystkiego zamieszczam w opisie samego nagrania. Freedom24 to broker zarejestrowany w Unii Europejskiej, więc również Twoje depozyty do kwoty 20 tysięcy euro są chronione przez specjalne fundusze. Także możesz spać spokojnie i inwestować, a w razie czego zadzwonić do biura w Warszawie, jeśli cokolwiek jest dla Ciebie niejasne.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Buffett czasami zmniejszał trochę swoje różne pozycje, ale tym razem mowa o sprzedaży łącznie 115 milionów akcji Apple, co zmniejszyło udział Apple w portfelu Buffetta z 50,19% aż o 13 punktów procentowych. To już nie jest mała sprzedaż i mała realizacja zysków. A jednak Buffett zapytany o tą sprzedaż odpowiedział, że jego poglądy na Apple się nie zmieniły.
No.
I dalej sądzi, że na koniec roku 2024 Apple będzie największą spółką w jego portfelu inwestycyjnym. Tym dziwniejsza jest w takim razie tak duża sprzedaż, bo Buffett nigdy nie słynął z tego, że realizował częściowe zyski z akcji, co do których miał silne przekonanie, że będzie je dalej trzymał w przyszłości. Co w takim razie kierowało Buffettem w jego decyzji o sprzedaży? No jak sam twierdzi, uważa, że biorąc pod uwagę obecną sytuację na rynkach, nie widzi nic złego w tym, żeby zwiększyć trochę swoją pozycję gotówkową. I trochę to zaskakujące, biorąc pod uwagę, że jeszcze w czwartym kwartale 2023 Wartość gotówki w posiadaniu Berkshire wynosiła 167,6 miliarda dolarów, co i tak było nominalnym rekordem, a obecnie na koniec marca 2024 ta rekordowa suma wzrosła jeszcze bardziej do 189 miliardów dolarów. No to robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Ale w zasadzie, patrząc pod kątem tego, jaka jest wartość gotówki do wszystkich aktywów, jakie posiada Berkshire, to wcale nie odbiega ona istotnie od historycznych poziomów. Mimo to Buffett usilnie unikał odpowiedzi na pytania pogłębiające, po co mu taka ilość gotówki, twierdząc jedynie, że nie widzi miejsc, gdzie mógłby ją na dzisiaj zainwestować. To może sprawia trochę wrażenie, jakby, być może, sądził, że cały rynek akcji jest dziś trochę przewartościowany. To też byłoby dość zaskakujące. Pomimo że amerykańskie indeksy faktycznie rosną od października 2022, to jakby nie patrzeć, dopiero co przebiły swoje szczyty z 2021 roku, a jednak fundamenty spółek są dziś po tych 3 latach o wiele silniejsze niż wtedy. Gdyby faktycznie rynkowa hossa miałaby się skończyć dzisiaj, no to byłaby jedną z najkrótszych w całej historii, co oczywiście jest możliwe, ale to ponownie obstawianie czegoś o stosunkowo niskim prawdopodobieństwie, a Buffett nigdy nie zachowywał się jak taki rasowy doktor zagłada i nie straszył przed krachami na lewo i prawo. No więc może pobudki do sprzedaży Apple są bardziej przyziemne. Niedawno, o czym wspominałem zresztą w Finweeku z 28 kwietnia, pojawił się w Stanach Zjednoczonych pomysł na ostre podniesienie podatków związanych właśnie z rynkiem kapitałowym. Sprawa nie została jeszcze przesądzona, ale Joe Biden w swojej nowej propozycji budżetu na rok 2025 przedstawił propozycję zmian w podatkach i jedna z podwyżek miałaby dotyczyć inwestorów, którzy posiadają aktywa netto przekraczające 100 milionów dolarów. No to Berkshire i Buffett sam nawet łapie się do tego limitu bez problemu.
No problemo.
Zgodnie z obecną propozycją, która jeszcze, zaznaczam, nie została przegłosowana, mieliby oni płacić 25% podatku od niezrealizowanych zysków. Nie od zrealizowanych, ale od niezrealizowanych. No i ponieważ Buffett skupował akcje Apple jeszcze od 2016 roku, to wartość jego niezrealizowanego zysku w tym wypadku jest kolosalna. Tymczasem standardowy podatek, który obecnie musi zapłacić Berkshire przy zrealizowaniu części zysku na Apple, wynosi 21%, więc nawet mniej niż ta dziwna forma propozycji, którą zaproponował Joe Biden. Sam Buffett mówił na spotkaniu z akcjonariuszami Berkshire, że, i tutaj to nie będzie cytat, ale trochę parafraza, rząd nie posiada naszych aktywów, ale posiada prawo do odsetka w zyskach z tych aktywów i jest w stanie zmienić wielkość tego odsetka. Dziś to 21%, ale biorąc pod uwagę obecną politykę fiskalną, myślę, że wyższe podatki są bardzo prawdopodobne, a rząd będzie chciał ten odsetek zwiększyć. Być może więc Buffett robi Taki trochę ruch wyprzedzający zmiany podatkowe i przewidując, że podatki od zysków kapitałowych pójdą w górę, już dziś zabezpiecza sobie część zysków, które osiągnął na inwestycji w Apple, ale po niższej stopie podatkowej. No tym bardziej, że zebrana przez Buffetta gotówka nie leży odłogiem na rachunkach, ale jest inwestowana w jakieś krótkoterminowe obligacje skarbowe, które procentują dziś na około 5% rocznie. Ruszając na zakupy, Buffett musiałby więc widzieć jakąś dodatkową okazję, która pozwoli na zarabianie więcej niż pewnie jakieś 10% średniorocznie i musiałby ją widzieć wśród największych spółek. Dlaczego 10%? No, jeśli 5% jest ofertą kompletnie bez ryzyka, no to naturalnym jest, że oczekujesz więcej przy podejmowaniu tego ryzyka. A jeśli do tego uwzględnisz przewidywanie, że być może czeka cię 25% podatku od niezrealizowanych zysków, no to również musisz uwzględnić to sobie w swojej oczekiwanej stopie zwrotu ponad te pewne i bezpieczne 5% z obligacji. Dodatkowo Berkshire w swojej skali nie jest w stanie szukać okazji pośród takich niewielkich spółek. Mając 189 miliardów dolarów na koncie w gotówce, nie będziesz szukał inwestycji, gdzie możesz zainwestować miliard albo dwa. No, tymczasem faktycznie, jeśli chodzi o te największe spółki ze Stanów Zjednoczonych, to tutaj sporo z tego krótko, a być może nawet i średnioterminowego potencjału mogło już zostać wykorzystane. Inny znany inwestor, Stanley Druckenmiller, również niedawno spieniężał swoje zyski z inwestycji w Nvidia i przenosił się na mniejsze spółki. No tylko że on w swojej skali ma o wiele łatwiej, bo całe portfolio Druckenmillera to około 10 miliardów dolarów, więc kompletnie inna skala działania. Sporo wskazuje więc na to, że sprzedając akcje Apple, głównym powodem Buffetta faktycznie nie była utrata wiary w tego technologicznego giganta, ale jeśli ty też masz akcje Apple w swoim portfelu, no to może warto się zastanowić, czy przypadkiem nie powinieneś utracić trochę wiary w tego giganta. Apple nie jest już tak innowacyjne jak kiedyś. Klienci nie są skłonni do odświeżania swoich telefonów czy laptopów równie często jak kiedyś, a to też wprost uderza w biznes Apple. Spółka niby starała się wprowadzać na rynek nowe produkty, ale na razie nie ma w tym za wiele sukcesów. Gogle Apple Vision Pro nie sprzedają się najlepiej i trzeba było ograniczyć ich produkcję. Sprzedaż samych iPhone'ów również jest trochę w stagnacji, a projekt elektrycznego samochodu został zamknięty. A wszystko to przełożyło się na kolejny spadek przychodów Apple w pierwszym kwartale 2024 w ujęciu rok do roku, już drugi raz w ujęciu rok do roku w pierwszym kwartale, oraz kolejny spadek w ujęciu kwartał do kwartału. Więc podstawowa działalność biznesowa Apple zdecydowanie ma dziś swoje problemy, jak na razie trochę brak pomysłów, jak z tych problemów można by wyjść. Nawet ostatnia premiera nowego iPada nie obyła się bez swojego rodzaju skandalu, bo reklama promująca nowy produkt została przez firmę dość szybko zdjęta, a sama spółka wystosowała za nią przeprosiny. No nie do pomyślenia byłoby kiedyś, że Apple zaliczy taki falstart i to jeszcze w obszarze marketingu nowego produktu. Mimo to akcje Apple dalej są wyceniane przez rynek ze sporą premią. Indeks S&P 500 notowany jest za około 21-krotność przyszłych prognozowanych zysków, a Apple notowany jest za 28-krotność przyszłych prognozowanych zysków. Więc rynek dalej darzy Apple sporym uznaniem i szacunkiem, no ale jeśli podstawowa działalność firmy nie zacznie się poprawiać, to za jakiś czas może się okazać, że sprzedaż akcji przez Buffetta, nawet jeśli jej powodem były żonglerki podatkowe, wcale nie wyszła mu najgorzej. Jeśli jednak ty masz o Apple inne zdanie niż ja, czy być może niż Buffett, i jednak chciałbyś je dodać do swojego portfela, no to pamiętaj, że najlepiej zawsze będzie to zrobić przez rachunek we Freedom24. A jeśli szukasz spółek, które mogą w ciągu najbliższych lat zachować się jednak lepiej niż Apple i również są dostępne na platformie Freedom24, to koniecznie obejrzyj ten odcinek o 5 spółkach, które mają szansę zrobić według mnie 100% zysku do 2030 roku. W tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.